Witam Was serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam taki nietypowy film. To będzie dzisiaj o moich włosach i tak, bo one mają taką ciekawą historię dosyć moje włosy. Jak widzicie, ja teraz mam taki odrost, długi dosyć, bo to jest już, o, zobaczcie, dotąd to jest taki roczny odrost, bo moje włosy są pofarbowane niestety. Zawsze byłam zadowolona z moich włosów i z tego koloru, jaki mam, to taki blond bardzo podobny do tego i takie naturalne pasemka jeszcze zawsze miałam. I wszystkie koleżanki mi zazdrościły, że mam takie ładne i pytały, czy farbuję, jak ja to robię i w ogóle. A to taka moja natura. I ja byłam zadowolona z tych włosów, wszystko było ok, aż do 2015, do jesieni. Przestały mi się podobać, mianowicie przeszkadzało mi tutaj to ciemne, też wyglądało trochę jak odrost, ale bardziej naturalnie, bo w zimie jednak nie ma tego słońca i włosy nie były rozjaśniane naturalnie przez te słońce. I mnie to wkurzało, że one są takie ciemne i patrzyłam zazdrośnie na inne babeczki, kobiety, że mają, że takie jasne i w ogóle. I ja też takie chciałam. I zafarbowałam sobie najpierw taką farbą Syoss, tą Duo Mix, coś takiego. Nie znam się za bardzo na tym, bo tego nie robię na co dzień, nie używam farb. I zafarbowałam sobie te włosy i się polepszył ten odcień, podobało mi się, byłam zadowolona. Siostra mi właśnie poleciła tą farbę i Cię pozdrawiam, Zuzanko, jak mnie oglądasz. I byłam zadowolona przez około jakieś 2 miesiące. I po 2 miesiącach już było widać troszeczkę taki odrost i one takie szare się zrobiły, ta farba się wypłukała. Te dziewczyny, co farbują, to wiedzą, o co mi chodzi. Już te włosy nie były takie fajne i nie byłam zadowolona i byłam wkurzona wręcz. I chciałam szybko i skutecznie i już, przede wszystkim już, mieć inny kolor i jaśniejszy kolor. No i poszłam do sklepu i nie patrzyłam za dużo na te farby, po prostu wzięłam, zawiesiłam oko na rozjaśniaczu i zobaczyłam, że na odwrocie wszystkie te kolory włosów, jakie byś nie pofarbował, będą zawsze takie jasne. I ja myślę sobie, tak, to jest to, to jest coś dla mnie, tak, zrobię to. No i kupiłam ten rozjaśniacz, też był Syoss. I poszłam do domku i sobie je nałożyłam. Aha, uspałam jeszcze dziecko spokojnie, żeby mieć czas i spokój. Tak, i nałożyłam sobie ten rozjaśniacz i tak po 10 minutach, jeszcze czepek nałożyłam, żeby to wszystko lepiej działało, tak? Po 10 minutach sobie tak otworzyłam i zobaczyłam, że chyba coś jest nie teges, nie? Te włosy się takie żółte zaczęły robić. Po prostu wpadłam w taką panikę i pierwsze co zrobiłam, to po prostu zmyłam to wszystko, zmyłam ten rozjaśniacz i patrzę na te włosy takie mokre pod tą wodą, Boże, mówię, jakie żółte, chyba są za żółte te włosy, ale może się one jeszcze zrobią, jak ja je wysuszę, nie? Że po wysuszeniu ten kolor będzie ładniejszy, no to szybko suszarką tam robię, działam.
Idę do okna, do światła dziennego i patrzę w lustro i niestety nie, nie, zrobił się kurczak, żółty kurczak, tak, wielkanocny, to miałam na głowie. Mam gdzieś zdjęcie, jak mi się uda, to wstawię Wam, pokażę tego kurczaka. I byłam spanikowana i przerażona i nie wiedziałam, co mam robić. I po tej całej akcji dopiero poradziłam się znajomej fryzjerki mojej, Soni. Jak mnie Sonia oglądasz, to Cię też pozdrawiam. I ona mi się pyta, co ty sobie zrobiłaś? Przecież to się nie robi. A takie włosy jasne to niepotrzebne. To się robi, jak chcesz ten barwnik swój z włosów wytrącić, ten swój naturalny kolor i w ogóle niepotrzebnie. I dobra, ale co mam robić, tak? I mówi, że najlepiej to jeszcze raz zafarbować, bo to nic z tego nie będzie, nie? Inaczej się tego nie uda. No i na następny dzień, czy jeszcze na następny dzień, tak, kupiłam dopiero sobie farbę, bo chciałam, żeby te włosy trochę odpoczęły, jakoś się bałam od razu nakładać i troszkę je przetuścić i w tym czasie, pokażę Wam, w tym czasie ratowałam się tą oto chustką piękną, tak, ona mi uratowała życie, bo ją sobie tak nałożyłam na głowę. Tak, tutaj wszystko było ładnie oczywiście, tak zaciśnięte. I tak ją nosiłam przez 2 czy 3 dni. I moja rodzina się pyta, że co, że dlaczego, że to cały czas w tej chustce chodzisz, o co chodzi, nie? Co się dzieje? I ja mówię, że ja sobie zmieniam tak styl, że ja teraz chcę być taka bardziej hippie, tak nawiasem to bardzo lubię ten styl. I że właśnie, że zmieniam sobie styl i teraz parę dni będę w chustce. I te włosy tutaj w ogóle na dole, one nie były aż takie złe, nie wiem dlaczego to się tak zrobiło, ale tutaj nie było tak źle, po prostu jak tą chustkę miałam, to wyglądało nawet na normalnie. Ale tutaj po prostu przy skórze to była tragedia. No i tą chustkę nosiłam, nosiłam, no i w końcu poszłam po tą farbę i sobie nałożyłam. I to był L'Oreal Viking chyba. Ta właśnie fryzjerka mi poleciła, że to na pewno zafarbuje, że na pewno się uda, że to dobrze chwyci, bo ona to używała i jest super. No i ja też jak to zrobiłam, to uważałam, że jest super. Były bardzo jasne, jeszcze jaśniejsze od tego, co teraz mam. No i udało się, odzyskałam te